W odcinku. Sandra kocha się w José Antonio. Powiedziała mi to. Na twoim miejscu pojechałabym zobaczyć, co się tam dzieje. Nie lubię być zapraszana. Nie jesteśmy przyjaciółmi, co w tym złego? Ani dobrego, ani złego. Po prostu nie chcę. Sonia Smith i Roberto Mateos w filmie z serii Cud Miłości. Scenariusz w pozostałych rolach. Piękne zdjęcia, reżyseria. Mówiłam, że to podrywać i to niezbyt wymagające. A do tego kłamca, jak wszyscy Co Sama widzisz. Chodźmy stąd. Nie. Muszę to wyjaśnić. To, co widzisz, ci nie wystarcza. Chcesz zobaczyć, jak ją obejmuje, całuje i zawiera do hotelu? O ile go znam, wymyśl jakąś bajeczkę i przekonacie, że się myliłaś. No, Medina. Oczywiście, że nie mam nic przeciwko tobie. To czemu nie chcesz ze mną wyjść? Już mówiłam, że nie lubię wychodzić z domu. Nie masz ochoty pójść do dobrej restauracji? Wolisz siedzieć zamknięta w czterech ścianach? Od bardzo dawna nie bawią mnie lokale i rozrywki. Uważam, że to bezsensowne. Ale Nie ma sensu dla mnie. Naprawdę tak myślisz? Nie mam powodu, żeby kłamać. Nie rozumiem, jak można nie korzystać z życia. Nawet największy postelnik, czy sama Matka Boska... Oni żyli. Ja od 20 lat jestem martwa. Nie rozumiesz? Umarłam wraz z moją rodziną. Mam ci przypomnieć, co zrobili nam de la Torre? Proszę. Nie przeszkadzam? Nie. Wspaniała atmosfera. Wprowadzacie się w trans? Boskie uczucie. Niech sobie przypomnę. Nie wiem, może znacie... Chyba słyszałam. Czy to znaczy jestem perłą w lotosie? Właśnie. Spróbujemy razem. Oczywiście. Trzeba skoncentrować się na tym punkcie. Środek splotu. Zaraz poczujecie wibracje. Jesteś zadowolona z pracy? Claro. Jasne. Mam wspaniałego szefa. Dziękuję. Ale to Petr, żeby uwodzić sekretarza. Coś potwornego. Chodźmy stąd. Porozmawiam z nim. Może to jakieś nieporozumienie. Proszę cię. Trzymaj ją za rękę. Patrzą sobie w oczy. Nie możesz się upokorzyć. Powinnaś wyrzucić go z domu, wziąć adwokata i skończyć z tym. Chodźmy. Nie. Jeśli się dowie, że ja cię tu przywiozłam, będę miała nieprzyjemności Wyrzuci mnie z pracy Ja tylko chciałam otworzyć ci oczy Wyświadczyć ci przysługę Błagam, chodźmy stąd Przyrzekam, że nie stracisz pracy Jeszcze nie w łóżku? Czujesz się lepiej? Wyśmienicie. Wydarzyło się coś dobrego? Coś, co przywróciło mi siły do walki. Przeciw w milagros? Napijesz się ze mną whisky? Z jakiej to okazji? To dla ciebie bez znaczenia. Ja sądzę, ale fakt, że jesteś zadowolona no, i uśmiechnięta, zupełnie mi wystarczy. Coś nie tak? Nie, ale to nie jest odpowiedni moment. Kochanie, co ty tu robisz? Chcę znać prawdę. Ty, Sandra, Fernanda cię to przywiozła. Chcę wiedzieć, co Was łączy. I tylko, co przeszło do głowy. A ty, co byś pomyślał? Ty się nie wtrącasz. Nie tym tonem. Fernanda miała rację. Powiedziała, że znajdę cię to z Sandrą. To nie jest tak, jak myślisz. Nie? Podobno żona cesarza nie tylko ma być cnotliwa, ale także sprawiać takie wrażenie. Ale ciebie to nie dotyczy. Ty jesteś cesarzem. To nie będzie trwać wiecznie. Co zrobisz, kiedy już wykończysz wszystkich hydratorze? Jesteś młodą, piękną kobietą. Dla mnie przyszłość nie istnieje. No hay después para Dałbym wszystko, żebyś odzyskała radość życia. Tracisz tylko czas. Pozwól, że spróbuję. Dlaczego zmierzasz? Jesteśmy razem, bo każdy z nas ma w tym swój interes. Nie chciałem cię urazić. Przepraszam. Na dzisiaj wystarczy. Chcę się położyć. Dobranoc. Usiądź. Pozwól, że ci wytłumaczę. Ja też. Uwielbiam wyjaśnienia. Jednak przydałby się wykrywać kłamstwo. Nie będę z Tobą rozmawiał. Wyrzucasz mnie? Jesteś bardzo bystra. Sama stąd wyjdziesz? Czy mam wezwać ochronę? To miejsce publiczne. Nie możesz mnie stąd wyrzucić. Nie? Nie. Daj spokój. Pójdę już. Nie, Sandro, zostanę. Ja wyjdę. Nie mam ochoty przyłączać się do twojego haremu. Musieliś proszę. Fernanda wiedziała, że będzie...